Odwiedziłem Mosul, byłą stolicę państwa islamskiego, żeby poznać jego mieszkańców i zobaczyć, jak próbują podnieść się po wojnie.
Tam teraz widać normalnie ludzie się przechadzają, mieszkają.
Na każdych dosłownie drzwiach dziury od pocisków.
Gdzie tu są kobiety, czemu są sami faceci? Więc ja tutaj dzisiaj spędzam nockę.
To była zdecydowanie najcięższa psychicznie podróż w moim życiu. Najpierw zobaczyłem przerażające zniszczenia i usłyszałem dramatyczne historie mieszkańców. Potem dostrzegłem ogromne zaangażowanie w odbudowę, ale w końcu przekonałem się, że największą trudnością jest coś innego.
Zobaczyłem, że ma na ramionach, na obu ramionach, widać, że nieprzypadkowe, cięcia. Czy to nożem, czy żyletką.
W poprzedniej części pokazałem wam, jak wygląda Mosul tuż po wojnie i przez co przeszli jego mieszkańcy. A dzisiaj zobaczymy, jak próbują się po tych doświadczeniach podnieść i wrócić do normalności.
Idziemy teraz na jeden z najwyższych punktów, jaki się tutaj znajduje, żeby zobaczyć też, jak to wygląda z góry. To cały wypłaszczony teren, tutaj też były domy, tutaj też były takie same ruiny, jak widzimy tutaj. I tutaj akurat się zabrał za to rząd, więc oni to przebudowują, oni tutaj teren wyrównali, posprzątali. Część ludzi będzie o tyle szczęśliwcami, że będzie tutaj robiona loteria i niektórym po prostu przypadnie taki dom. Widzicie ten zielony dom za mną? Tam teraz widać normalnie ludzie się przechadzają, mieszkają i oprócz organizacji, oprócz tego, że rząd buduje, tak jak tutaj na przykład ta loteria, o której wspominałem, to są też prywatni ludzie, którzy po prostu pomagają. I ten zielony dom, o którym wspomniałem, był po prostu jakiś lekarz, który też już nie żyje, ale po prostu stwierdził, że będzie pomagał ludziom, będzie budował im domy i wybudował chyba z pięćset domów i po prostu oddaje je ludziom i ten dom jest tego przykładem.
Mamy ruiny. Wszystko jest po prostu, o, od góry do dołu zrównane z ziemią. A tutaj ktoś ma skuterek i sobie jest czyjś dom. Ktoś po prostu po środku tego wszystkiego sobie teraz żyje.
A propos bezpieczeństwa, bo oni wiadomo po swoich przeżyciach się bardzo, są bardzo wyczuleni teraz na cokolwiek. I oprócz tego, że mnóstwo jest patroli policyjnych, czego oczywiście nagrywać nie powinienem, to jeszcze całe miasto jest okamerowane. Każdy dom ma monitoring. Hello! Wszędzie jest monitoring, e, jest mnóstwo kamer. Mieszka w Mosulu mniej więcej trzy i pół miliona ludzi i jest trzy miliony kamer. Więc zobaczcie, no idę sobie i dosłownie tutaj też mam kamerę. Hello, I'm good, thank you. I dlatego wszyscy mnie uspokajają, nie przejmuj się, nic ci nic nie ukradnie, tu jest bezpiecznie, cały czas jest monitorowane, cały czas wszędzie jeździ policja, jeździ wojsko, więc Mosul jest teraz bardzo bezpieczny.
Chodząc po Mosulu widziałem z jednej strony potężną skalę zniszczeń i ludzkich tragedii, z drugiej jednak olbrzymie zaangażowanie i pracowitość w odbudowaniu swojego miasta. Ale odbudowa fizyczna to tylko część całego procesu. Po takich przeżyciach olbrzymim wyzwaniem jest również psychika.
Przykładem tego było dla mnie kolejne miejsce w Mosulu, gdzie zobaczyłem jednocześnie zwykłą codzienność i zapomnienie o mrocznej przeszłości, ale z drugiej strony również to, że niektórzy nie są w stanie dźwignąć takich przejść.
No dobra, ale skąd ci znajomi i gdzie ja tu się w ogóle zatrzymam? No i tu jest kolejny fajny punkt z Mosulem. Jest taki, że ludzie naprawdę tak mocno próbują wrócić do zwykłego życia, że dużo takich miejsc, czy kulturowych, czy takich towarzyskich, tak jak to, które za chwilę wam pokażę, ludzie teraz tworzą. I często nawet po prostu e, nie zarabiając nawet na tym, a wręcz dokładając do takich rzeczy, ale po prostu, żeby stworzyć fajne miejsca dla siebie i znajomych. I tak powstało na przykład Travelers Cafe, które już wam pokazuję, jest takim punktem, gdzie po prostu ludzie przychodzą, fajnie spędzają czas. Przychodzą tutaj też często podróżnicy, ale i lokalni ludzie. I teraz na przykład Liga Mistrzów, Barcelona z Interem Mediolan. I zobaczcie, jest shisha, są ludzie, są karty, domino i mecz oczywiście w tle. Więc ja tutaj dzisiaj spędzam nockę. Teraz szykujemy się do jakiejś gry. Podobno, która istnieje tylko w Iraku. Dwie drużyny naprzeciwko siebie, dziesięć osób i będzie w rękach chowany pierścień. Tam już chłopaki coś szykują. Drużyna przeciwna musi zgadnąć, gdzie jest ukryty. Tak, wygląda na to, że się zasłaniają od drużyny przeciwnej. Ktoś ten pierścień dostanie. Teraz pokazują pięści. Znalezione. I pewnie znowu wpadnie wam do głowy to samo pytanie jak w przypadku Afganistanu. Gdzie tu są kobiety, czemu są sami faceci? No i trochę tak jest tutaj, że nie ma już czegoś takiego, jakby, że z kobietami jest takie tabu, jak miałem w Afganistanie, bo faktycznie tutaj mogę rozmawiać normalnie z kobietami na ulicy, widzę je na ulicy, nawet wcale nie zakryte w żaden sposób, ale po prostu to są dwa osobne, nieprzenikające się jakoś szczególnie światy, tylko wewnątrz rodzinie. Jeżeli chodzi o przyjaciół, znajomych i ogólnie takie spędzanie czasu towarzyskie, to raczej ta sfera damska i męska są osobne. Także kobiety gdzieś same teraz czas spędzają, czego ja niestety nie zobaczę. To, że tutaj palenie jest bardzo szerokie i praktycznie każdy jara, no to to już zdążyłem załapać. Ale to, że dziecko tutaj siedzi, nie wiem, na oko z trzynaście lat strzelam, siedzi też z papierosem, no to jest to trochę zaskakujące, już nie będę tego dzieciaka nagrywał, ale no cóż, takie są standardy. Muszę wam coś jeszcze tutaj dograć z Polski, bo wydarzyło się coś, co mnie dość mocno zszokowało i myślę, że ma znaczenie dla całej historii. Bo byłem sobie w tym Travelers Cafe, grałem sobie tam chyba w bilard i podszedł do mnie jakiś taki młody koleś, może z osiemnaście lat na oko i ewidentnie był czymś odurzony. Nie sądzę, żeby to był alkohol, ale nie znam się na używkach, więc nie będę zgadywał. I miał taką kurtkę czy bluzę, którą w pewnym momencie ściągnął i zobaczyłem, że ma na ramionach, na obu ramionach takie regularne, widać, że nieprzypadkowe, cięcia. Czy to nożem, czy żyletką, nie wiem. W każdym razie miał bardzo specyficzne rany. W pewnym momencie gdzieś tam usiadł i ktoś, jakiś jego kolega, stał nad nim, klepał go po ramieniu i bandażował mu te rany, bo widać, że były świeże. Zapytałem jednego swojego kolegę, czy wie, co tam się stało, o co tam w ogóle chodzi. To powiedział, że no, w jego przypadku akurat konkretnie nie wiem. Ale słuchaj, no musisz wiedzieć, że no nie jest łatwo po takich przeżyciach, po takich traumach po prostu wrócić do życia. I tak jak próbujemy się odbudowywać, no to jednak na psychice to wszystko w nas zostaje. Zgaduję, że ten chłopak jest sierotą, stracił rodziców, no i wtedy tym ciężej sobie z tym poradzić i może, nie wiem, świadomie sam siebie rani, bo, bo po prostu nie jest w stanie tego dźwignąć. Ja na przykład, tutaj cytuję, tak dalej mówi ten kolega, do dzisiaj codziennie mam przed oczami widok swojej pierwszej egzekucji, jaką zobaczyłem, gdzie byłem przy jakimś takim wysokim budynku i widziałem, jak ze szczytu dwie dłonie wypychają, zrzucają z tego budynku człowieka. Mówi, do dzisiaj te dwie pojawiające się nagle dłonie do dzisiaj mam codziennie przed oczami. To mi gdzieś pokazało, że tak jak przyjechałem do tego Mosulu i takim pierwszym etapem było oczywiście zobaczenie tych wszystkich ruin, tego całego dramatu, zniszczenia. Drugim etapem było z kolei takie nabranie trochę, nazwijmy to takiej nadziei, czyli że gdzieś tam się odbudowują, że żyją w miarę normalnie, że się śmieją, spotykają wieczorem. No ale potem, gdy się ich pozna bliżej, to takim trzecim etapem było dla mnie właśnie zobaczenie, że no jednak tym najtrudniejszym, tą najtrudniejszą barierą do pokonania jest ta psychika i że jednak są takie zdarzenia i doświadczenia, z którymi czasami po prostu wygrać się nie da. Ale dobra, wracamy do Mosulu.
Dzień dobry, mamy nowy dzień. Pokażę wam tutaj, jak spaliśmy. Mam nadzieję, że mnie słychać, ale muszę mówić cicho, żeby nie pobudzić reszty. Z tych ławek pościągałem te poduszki. Tutaj na tym spałem najgorzej, bo to się strasznie rozjeżdżało w nocy i de facto spałem na podłodze. A tu wszędzie kiepy po papierosach i trochę to czułem, przyznam szczerze. A tutaj jest nas więcej. Wstajemy i ruszamy na zwiedzanie. Ale zobaczcie, wychodzimy z naszej kawiarenki i tak jak wszędzie, na każdych dosłownie drzwiach dziury od pocisków. Każde drzwi tak wyglądają. Yeah!
Pamiętacie Saifa z poprzedniego filmu? Dzisiaj również będzie nam przewodnikiem w najbardziej tętniącym życiem miejscu w Mosulu.
So you need two parts, one from the wood and another from the iron. So we have two bazaars here. Look, they work with with wood. Here they work with iron.
Oh, so then you can make tools connecting wood and iron. And then you've got this.
Weightlifter. He got the medal of uh, uh, Asian uh, Olympics three times.
Asian Olympics, he won.
Yeah.
In weightlifting? No way.
Widać, że łapy jeszcze solidne. I zobaczcie, cały bazar tak wygląda. Wszędzie kowale własnego losu.
Hi. Welcome. Welcome to Iraq.
Thank you, thank you so much. A tu jest część drewniana. No to mamy, proszę Państwa, najlepsze w całym Iraku. Chciałem powiedzieć wino, ale po prostu sok z winogron, ale jest naprawdę przepyszny. <laughs> Rewelacja. Mamy kolegę z Indii, który też nagrywa.
شوية يعني بس لكم مرة شوية شوية بس.
<laughs> I mamy Saifa, który nas oprowadza.
لا لا شوية شوية.
I będziemy próbować.
You try this.
Jest Saif, który nas oprowadza i pijemy sobie razem właśnie. E, ale jest tak turbo dobry sok z winogron tutejszych. No i wiadomo, człowiek zawsze mówi wiadomo, że pyszny, ale serio, jest mega dobry. <laughs> Cheers. <laughs>
Best juice in Iraq.
I agree, one of the best I've ever had in life, not only in Iraq. <laughs> To, co mi się podoba w Iraku w jedzeniu, to zobaczcie, że stoły są zawsze suto zapełnione. Nie ma tak, że dostaje się jedną rzecz, tylko jest chleb, są oczywiście zawsze oliwki, jest dal, czyli taka, taka zupka kremowa, jest ryż, tutaj jest kurczak, no jest cała zawsze masa rzeczy. No i oczywiście ten ichniejszy chleb. Chłopaki właśnie powiedzieli, żeby zrobić im zdjęcie, więc teraz pozują. Ja się cieszę. Good, shukran. <laughs> O, pan chciał też tutaj pokazać. A.
عندكم هذه هيجي؟ والله فلا عندكم، ولا يعرفون يفصلون.
A, it's this part. <laughs> Tutaj zobaczcie, pan ma sezam w takim zbiorniku. On tutaj spływa się miele i tutaj łyżeczka już do mnie trafia, bo tutaj to wszystko spływa, potem i się tworzy z tego tahini. Więc mhm. Gorące. Strasznie zakleja usta, ale jest dobre bardzo. Więc mamy takie wytwórnie tahini.
The, the, the people here, when they close the market, they leave everything outside. They just cover their products and you see that, man.
A ja. Save właśnie nam tu pokazuje, podaje przykład tego, jak jest tu postrzegane bezpieczeństwo, czyli że nikt tych produktów tak naprawdę na noc nie chowa, są zostawiane i, i nikt tego nie kradnie. I tak to tu zostaje. Pana właściciela nie ma, a do produktów nikt się nie dobiera. To dla mnie o tyle ciekawe, że no wiecie, miejsce tak bardzo doświadczone, to często bardzo duża bieda i tragedie, a to też często wzmaża no, taką drobną przestępczość, kradzieże i tak dalej. A co ciekawe, tutaj ludzie się jakoś na to nie uskarżają.
Many of people, they work with tra- uh, trading because also the city is called Mosul, which is in Arabic like connecting the places.
Oh.
So since the old time, the people used to buy their stuff from another places. This is very old town, a very old market, uh, since hundreds of years. They like ma- many of how, the shops here, more than three hundred fifty years.
Okay. And apart from trading, what else do people do in Mosul?
Everything, like we are three point yeah, like three point four million people here.
Okay. Like everywhere. Okay.
So they do everything.
A bit of everything.
Mm.
A tu zobaczcie, mamy pełno syryjskiego mydła, tak zwane mydło Aleppo. And is it, do you know, uh, it's made with what? Like how they...
Uh, olive oil.
Olive oil. Olive oil.
Olive oil?
Olive oil, okay. So originally it comes from Aleppo. W biznesie chodzi o to, żeby być głośnym. Im głośniejszym się jest, tym więcej się najwyraźniej sprzeda, bo skoro tak robią, to znaczy, że to musi działać. Takie megafony są wystawiane i można sprzedawać. O. A tu zobaczcie, jest zbiorowisko pod jednym z namiotów, bo jest jakaś prezentacja jakiegoś produktu. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale ktoś coś... O. A tu zobaczcie, zamówiłem, zaraz zobaczycie co, ale tam widać w piecu, że tak, że mięso mielone. Tak jest. Na takim placku, jakby na takiej pizzy się kładzie, tam jest w piecu. Pan właśnie wyciąga, piec grzany akurat jest gazowo. Jeszcze na końcu jest jajko na górze rozbijane. Zapomniałem, kurczę, nazwy na L, ale tu wam pewnie wyświetlę. O, i zobaczcie, pan pokazuje. Tak. Szukran. A, czyli to dla mnie chyba. Dziękuję. Tak, to jest ewidentnie dla mnie. Za coś takiego zapłacę trzy złote. Czyli taki jakby spód do pizzy, taki placek z mięsem mielonym na tym wyrobiony w piecu. Tutaj zobaczcie stanowisko, przy którym się robi te placki. Pan tutaj podaje zaraz komuś jeszcze, a tam mamy ten piec, który wam przed chwilą pokazywałem.
No i Tygrys, rzeka płynie, więc oczywiście zobaczcie, mamy też ryby. I teraz wchodzimy na tak zwany fish market. Patrzcie, jaki w ogóle płomień niesamowity. To jest ciekawe, bo tutaj na takim dużym piecu, zobaczcie, palone drewnem, wokół rozkładane są na takich... Czekajcie, bo tutaj jest za duży ogień, słabo to widać. O, jeszcze lód rybom jest wrzucany, bo jest za gorąco. Więc taka wielka kostka lodu tutaj ląduje. Jest rozbijana młotkiem i przez to ryby mają chłodniej. Ale zobaczcie, ten ruszcie jakby, ryba jest wkładana w taką siateczkę, w taką kratkę i potem układana wokół tego paleniska i tak się grilluje. Tutaj z kolei bardziej świeże ryby mamy rozkładane i znowu oczywiście ktoś jeździ i sprzedaje na takim wielkim wózeczku kostki lodu, które jak już się przekonaliśmy, można wrzucać po prostu rybom. Więc w każdej możliwej formie okazuje się, że ryby są zarówno z tutaj rzeki Tygrys, są hodowane na farmach, ale są też z morza, która akurat po sąsiedzku aż tak bardzo nie jest, ale widocznie daleką drogę tutaj przebyły. Kiszonki, tak jak mówiłem, czyli głównie tutaj oliwki akurat peklowane w jakiś sposób, a dodatkowo musi być też restauracja, jak tu ktoś zgłodnieje. I taka ryba też, o, pan pokazuje właśnie wysmażona na głębokim oleju, ląduje potem na talerzu z chlebem. No muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę mega fajny klimat i ludzie są przeuprzejmi. O, tam jeszcze na górze widzę, życie się toczy, chociaż jeszcze nie ustaliłem, na czym polega, ale zobaczcie, od czego nie da się uciec. Widzicie zaraz tutaj na końcu alejki, jakie zgliszcza. Także to życie wraca do normy. Znaczy, nie, nie żebym miał jakieś porównanie, jak było wcześniej, ale widać, że ludzie dalej układają sobie życie, że w jakiś sposób to wygląda, ale od tej przeszłości nie da się uciec. Jest na każdym kroku. No i zobaczcie, mamy końcówkę bazaru, a tutaj wszędzie wokół są zgliszcza. Zobaczcie, tutaj mamy znowu przykład. Z jednej strony mamy rybki, tutaj się grillują, a z drugiej
Mieszkańcy Mosulu nie chcą być kojarzeni tylko z wojną. Za tym miastem stoi naprawdę kawał historii, więc ludzie zaczynają tu też tworzyć centra kulturowe i muzea.
I właśnie dostałem zaproszenie do jednego z nich. Chyba najprostsze, jakie widziałem w życiu. Tak jakby ktoś wpakował do jednego domu worek eksponatów na kupę. Ale powiem wam, że strasznie mnie to poruszyło, bo widać, że wkładają w to masę serducha.
Tutaj zobaczcie, wchodzimy właśnie do muzeum, mamy jakieś stare artefakty z Mosulu, ale co najlepsze, tu są takie drzwi i każdy się e, odwiedzający na nich podpisuje. Na przykład tutaj jest Paweł z Polski, którego serdecznie pozdrawiamy, a tutaj jestem ja, który się podpisał, także zobaczcie, w muzeum w Mosulu już zostanę w pewien sposób na zawsze. No to zobaczcie, kiedyś w domach ludzie mieli po prostu takie dziury wytłoczone, powiedzmy, w ścianie i tutaj jest spanko. Tak, dzieciaki takie miały swoje pokoje. To jest takie, to jestem ja, dzień dobry Państwu. Raczkujące bardzo muzeum, bo otwarte chyba w zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym. Więc tu są zdjęcia pierwszych gości. Jest pozbierane, no po prostu taki trochę miszmasz wszystkiego, nie? Tam są jakieś narzędzia, w których było, e, w których była gotowana herbata. Tutaj też mamy jakieś naczynia, tam są jakieś papugi. O, nam tutaj latają jakieś ptaki. Zaraz wejdziemy też na taras, no ale generalnie jest to dla mnie taki ciekawy przykład tego, jak Mosul próbuje się podnieść po tych ciężkich czasach i tworzą też swoją własną kulturę. I to jest strasznie ciekawe, jak to od zera wszystko tak teraz rośnie tak naprawdę, jak wszystko zostaje budowane od podstaw. Patrzcie, to jest spoko, że mamy lornetkę, jesteśmy w punkcie widokowym i możemy zobaczyć teraz miasto z góry. Właśnie się ktoś zatrzymał na stopa, żeby mnie wziąć, mimo że wcale nie łapałem. Ale podziękowałem, powiedziałem, że się jeszcze chętnie przejdę po Mosulu, ale to już niestety dla mnie jest koniec mojej podróży po tym mieście, także idę sobie z powrotem do wyjścia z miasta tą samą drogą, którą do Mosulu wszedłem. I to jest właśnie dla mnie strasznie ciekawe i bardzo lubię ten moment w podróży, że idę sobie tą samą drogą, którą szedłem dwa dni temu w tę stronę, jeszcze nie wiedząc absolutnie, co mnie czeka. I tak sobie myślę trochę, że e, no wracam już trochę innym człowiekiem po tym wszystkim, co zobaczyłem, co się stało. I niekoniecznie nawet tutaj, tylko przy tak jakby intensywnych i wstrząsających przeżyciach, ale ogólnie w podróży tak bardzo często jest, że no pewne doświadczenia, które się dzieją, a często się dzieje intensywnie, no to jednak sprawiają, że człowiek już nie jest tą samą osobą, którą był. Więc tak. Hello.
Speak English?
Yes, I do speak English.
Uh, I am Ayman.
Ayman.
I am Muhammad. I am Ahmed. From?
Poland.
Ah.
Nice to meet you. <laughs>
Hello.
Shukran.
Hello.
You want to take a photo?
ايه.
Okej. A, musiałem jeszcze z chłopakami selfie trzasnąć. <laughs> I oczywiście za, zawsze mnie na Facebooku chcą dodawać. Pytają o TikToka, tylko TikToka akurat nie mam. Ale mniejsza, wracając do tematu. Tak sobie sięgam pamięcią wstecz i patrzę na to, jak wtedy wyglądałem, z jakim nastawieniem tutaj przychodziłem, a z jakim teraz z tego wychodzę dokładnie w tym samym miejscu. Więc e, no, dla mnie to są takie moment na ciekawe przemyślenia. Ale, no salam. Czas chyba zakończyć właśnie ten film i na tym bym zakończył. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.